Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony. Kochani, dzisiaj mała aktualizacja naszego znanego już tematu Catizen. Nie było chwilę już aktualizacji z Catizena. Coś tam było oczywiście, nie, no ale nie było, nie przedstawiałem tego, nie pokazywałem swojego konta, jak to teraz wygląda i tak dalej. Tak więc tutaj należy się mała aktualizacja z Catizen oczywiście. Jak wiecie pewnie już, bądź może nie wiecie, Catizen ma pre-launch na Bybicie. Współpraca jest, będzie token na Bybicie. Jak to się prezentuje tutaj? Jak widzicie, nawet te kotki mają czapki Bybita. Tutaj ludziki, które przychodzą po koty głaskać, mają bluzy, mają koszulki giełdy Bybit, także no tutaj poszli już na całego. Co więcej, jak to wygląda teraz na moim koncie? 110 level maksymalny w tym momencie, 108, 107 i tak dalej. Setkę dobiłem nie tak dawno w sumie. Jak sobie przejdziemy w zakładkę Earn, no to tutaj możecie zobaczyć Achievements. Total check-in 25 dni, 25 dni. No dzisiaj jak zrobię check-ina, no to będzie 26 dni, nie? No ja sobie teraz może tego check-ina sobie te tematy porobimy. 26 dni będzie. No, także 26 dni, 26 dni i mamy 110 poziom. Wiem, że tam niektórzy z was już grają tutaj dłużej i mają 200, 300 pewnie poziomy tych kotów. Tak więc no gratulacje. No mi przyszło na razie 26 dzień tutaj siedzieć w tym, no i 110 level dobiłem, nie? No nie wiem, czy to jest dobry wynik, czy nie. Pewnie można wbić o wiele większy, no gdzieś tam kupując cały czas te monetki i tak dalej. No ale ja tutaj za dużo tych monetek nie kupuję. Gdzieś tam dolar, dolar gdzieś tam dziennie, jakoś tak, gdzieś tam sobie coś tam kupowałem, żeby coś tam było więcej troszkę, żeby to tam gdzieś tam delikatnie nadrobić, nie? No, także tak to u mnie wyglądało. No, czasem sobie, o, jak mam offline earnings 1000 na przykład tutaj kociaków, no to sobie to możemy zebrać, bo tutaj mam na przykład, o, do kupienia teraz 600, kurczę, tutaj 600 tych rybek, nie? No, są te pakiety takie codzienne, za 50 tych stars, za 50 tych gwiazd, czyli za dolara. Możemy sobie to kupić. Teraz sobie kupiłem ten pakiet za dolara. No i mi dało tam 600 monetek, to tamto.
No ale jeszcze, żeby tutaj odebrać ten cały temat, no to musimy troszeczkę więcej zrobić, bo mam tylko 660 tych rybek teraz. Czekajcie, ja sobie to zaraz odbiorę, jak się uda. Zbierzemy sobie tutaj troszeczkę tematów. O, Daily Purchase też nam się tutaj uzbiera teraz. Nam dojdzie. Ile mamy teraz rybek tak ogólnie? Mamy 970 rybek. Więc jak mamy 970 rybek, no to potrzebujemy jeszcze tutaj dobić, kurczę. Tutaj dyszka wpadnie. <laughs> Tutaj dyszka wpadnie. Tutaj dyszka wpadnie. Nie, no zaproszonej osoby chyba nie miałem dzisiaj. Więc tu mi nie wpadnie, no widzicie. Tu zawsze coś będzie brakować, no, że będzie mi brakować 5 tylko, nie? O, mam. Będzie mi brakować 5, nie? Żeby odebrać tego, kurczę, żeby odebrać ten tysiaczek, nie? No to jest właśnie to. Tak to czasem wygląda, nie? Czekajcie, no nie chce mi przejść. Dobra, przeszło, mam 995. No, achievements, tutaj nic mi nie doszło, także szkoda, wielka szkoda. Kolejny check-in mam 500 plus za 30 dni, czyli 4 dni. No, tutaj pasowałoby jeszcze dokupić. O! Pokazał się task, retweet Catizen, nie? No to możemy to zrobić i będziemy mieć ponad 1000 rybek, czyli będziemy mogli kupić ponad 1000, a pewnie, że zretweetujemy Catizenka, nie? No. I będziemy mieć ponad 1000, czyli będę mógł directly kupić, odebrać ten offline bonus. Nie, czekajcie. Znaczy, nie wiem, czy mi się w ogóle pokaże jeszcze, nie? To jest właśnie klucz. Czy on mi się jeszcze pokaże, ten offline bonus? Dobrze by było, nie? Bo tam trochę tego było. Tylko jak to zrobić teraz, kurczę? Czekajcie, ja sobie może wyłączę reload. Zrobię reload. Jest, mamy. Collect all. Dostaliśmy i kasę, i dostaliśmy 1008 kotów, nie? No i takim sposobem gdzieś tam powoli, powoli się tam zbiera coś, nie? No. Co jest jeszcze teraz w Catizenku? Jest jeszcze akcja z giełdą OKX Exchange. Kampania. 10 tysięcy użytkowników wygra Cati Tokens 100, Win Extra 100 Cati. Można wygrać 100 Cati, nie? Tokenów. Co trzeba zrobić? Cała pula to jest 50 tysięcy dolarów w Cati. No trzeba po prostu zrobić OKX Wallet, podłączyć taski, klikać tutaj check-iny Ja tutaj będę miał checked in 3 days, you have a chance to win CATI. 3 days. No, najpierw musicie sobie wejść verify i get rewards. Jak sobie tu wejdziecie, no to temat jest prosty. Przechodzicie sobie, szukacie sobie, gdzie jest Catizen. No i tutaj musicie zrobić, kliknąć, no i musicie tam zaznaczyć te rzeczy, wypełnić te tematy, follow Catizen Official X account, Twitter i podłączyć portfel, check in. No i wtedy macie complete. Jak macie complete, to jest super. Wracacie sobie tutaj i dajecie sobie check-ina na OKX-ie. A jak zrobiliście sobie check-ina na OKX-ie, no to tutaj Wam da jeszcze dodatkowo 60 rybek. No, także tak się to prezentuje, moi drodzy, kochani, w Catizen na ten moment. Czekamy na informacje o airdropie, działają z tym tematem cały czas. Oczywiście tu jest jeszcze ta akcja z kotkiem, gdzie można wesprzeć, prawda? A na ten moment nie można join us. Tak, można za 2 dolary, za 100 albo za 500 tutaj dokupić tematy. No, jest to akcja, która będzie jeszcze 4 dni, 10 godzin. Także można, jak ktoś chce, się jeszcze na takie coś załapać. No, tutaj mi ładnie kociaki uzupełnia, fajnie, pięknie. No i co? No generalnie to chyba tyle w Catizen. Pamiętajcie o bananach. Banany są konkretne, ponieważ banany... Gdzie te banany są? Banana. Oh my god. No, banany są konkretne, ponieważ banany mogą wam dać, nawet jak traficie dobrze, to możecie dostać stówę, 100 za tego banana, 100 dolarów, 100 USDT albo 500 USDT za tego lepszego, najlepszego banana. Tak więc warto też te banany sobie gdzieś tam kumulować, zbierać, co jakiś czas wchodzić, nie? No z takich nowinek, no to już wszystko raczej wiecie. Hamsterek działamy, wszystko działamy na bieżąco, także z Catizenem chyba na dzisiaj tyle. Dajcie znać, jak u Was, jakie poziomy kotków, jak to wygląda, jestem ciekaw. No i co, działamy pod inne airdropy cały czas, oczywiście na bieżąco. Jutro kolejne aktualizacje z tematów, no bo dzieje się dużo cały czas, także na bieżąco oczywiście też na grupie na Telegramie, tam Was serdecznie zapraszam. A jak ktoś chce jeszcze sobie zacząć w Catizen coś tam działać, no to śmiało Oczywiście szanse gdzieś tam na pierwszy airdrop są mniejsze na pewno, no bo to wiadomo, też zobaczymy, kiedy będzie airdrop, no ale generalnie rzecz biorąc, jeżeli będzie w sierpniu, no to może być już delikatnie za późno, ale zobaczymy, zobaczymy. Tu na pewno będzie bardziej rozwojowo, czyli mogą być kolejne airdropy później i tak dalej, tak więc moim zdaniem, jeżeli ktoś sobie nawet w Catizen by zaczął wcześniej, teraz, no to gdzieś tam później potencjalnie też się załapie na jakiś kolejny może, jeżeli będzie kolejny jakiś tam airdrop i tak dalej. Dobra, trzymajcie się serdecznie, cieplutko, działamy, kochani, wchodźcie na inne materiały na YouTube, które mam na moim kanale, ponieważ jest tego sporo. Zaczynaliśmy z Reality Rushem, z innymi tematami. Będzie się działo na pewno dużo, dużo więcej. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, no i oczywiście komentujcie. No i co, słyszymy się wkrótce. Na razie, hej.